Jeżeli prowadzisz social media, masz profil na Facebooku, na Instagramie, to nie pomijaj tego wideo, bo mam dla Ciebie potężny prezent. Wyobraź sobie, że już za chwilę możesz mieć ponad dziewięćset nagrań z zakresu właśnie social media, do tego trzynaście aplikacji, które pomagają na przykład wyszukiwać hasztagi, e, prowadzić profil na Instagramie, na Facebooku, wymyślać, e, o czym pisać. Będą Ci też pomagały na przykład ustawić reklamę na Facebooku, stworzyć awatar. Wszystko to jest w pro-, jako oprogramowanie. Do tego, tak jak mówiłem, masz ponad dziewięćset lekcji V O D z każdego praktycznie zakresu, jeżeli chodzi o social media. Więc wchodzisz sobie tutaj, odbierasz sobie taki dostęp za złotówkę na dziesięć dni, sprawdzasz sobie, testujesz, czy jest to dla Ciebie. Czyli wchodzisz sobie tutaj, zalogujesz się już po zakupie, otrzymujesz dostęp szybko na S M S a, logujesz się tutaj i zobacz. Wchodzisz sobie w panel Akademii Social Media, bo tak się nazywa ten projekt, i po pierwsze masz od razu tutaj szkolenia, tak? Czyli masz na przykład szkolenie o tym, jak prowadzić fanpage, jak ustawić reklamę na Facebooku i to są duże szkolenia. Tutaj na przykład Facebook Ad Master, ten kurs normalnie kosztuje sześćset dziewięćdziesiąt złotych, ty masz go tutaj za złotówkę, przez dziesięć dni sobie testujesz. Jeżeli sobie wejdziesz, zobacz, ile tutaj masz wiedzy, sto dwadzieścia dwa nagrania. Do tego jeszcze co środę spotykamy się na Mastermindzie. Zobacz, tutaj masz wszystko, to są nagrania, które uczą Cię, jak ustawić skuteczną reklamę na Facebooku. Do tego jeszcze mamy kolejne kursy, tak szybko Ci pokażę, czyli masz kursy o tym, jak robić podcasty, jak prowadzić fanpage, jak prowadzić Instagram, jak prowadzić Snapchata biznesowego, jak prowadzić TikToka, jak robić grafiki, jak budować listę mailingową. Zobacz, ile tutaj jest kursów. Jest na przykład kurs o botach, czyli Facebook Bot Expert, jak założyć sklep na Instagramie, kolejny kurs o reklamie na Facebooku, masz tutaj kurs, duży kurs o tym, jak dodawać hasztagi, jest kurs Facebook Analytics Pro o tym, jak robić analitykę na Facebooku, Insta Stories Masterclass, czyli ponad sześćdziesiąt cztery nagrania o tym, jak robić skuteczne storiesy, Haker Ruchu, Akademia Social Media, jak tworzyć sprzedające strony, TikTok dla biznesu i oczywiście jak będziesz tutaj w Akademii, cały czas pojawiają się nowe kursy, czyli cały czas tworzę nowe, na przykład teraz tworzymy kurs o reklamie na YouTubie. Do tego masz trzynaście aplikacji, na przykład NeuroCopy Creator, narzędzie, które pomaga Ci napisać perswazyjne teksty. Fanpage Selling Machine jest to narzędzie, które pomaga Ci tworzyć sprzedażowe posty na Facebooku i tak dalej. Na przykład tutaj masz Insta Story Creator, osiemdziesiąt jeden pomysłów na storiesy, losujesz sobie pomysł i nagrywasz. Na przykład Targeting Creator, masz gotowe ustawienia reklam dla stu jedenastu branż. Wchodzisz sobie tutaj, wyszukujesz swoją branżę, na przykład masz biuro podróży i od razu masz ustawioną reklamę praktycznie. Wystarczy sobie to skopiować do menadżera reklam i już Twoja reklama sobie działa.
Jeszcze z tych aplikacji masz na przykład hashtag generator. Tak? I zobacz, jest tutaj trzynaście aplikacji, Instatag dwa zero, oznaczanie innych osób, tworzenie persony, podpowiedzi emoji, hashtag generator, czyli jakie hasztagi dodać, w Video Selling Machine, czyli jak tworzyć wideo sprzedażowe, skrypty takiego materiału. I jeszcze, tak jak mówiłem, co środę spotykamy się na mastermindach i tutaj z tych mastermindów, z każdego takiego spotkania jest nagranie wideo. I to wszystko, tą potężną dawkę wiedzy i oprogramowania do social media możesz mieć za jedną złotówkę przez dziesięć dni. Żadnych ograniczeń, korzystasz sobie ze wszystkiego. Co się stanie po dziesięciu dniach? Po dziesięciu dniach wchodzisz na opłatę, na inwestycję sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. Oczywiście w każdym momencie możesz zrezygnować, czyli siódmego dnia piszesz do nas na e-mail, tutaj masz kontakt. Zobacz, tutaj jest kontakt i po prostu sobie siódmego, ósmego dnia wchodzisz i tutaj imię, nazwisko, e-mail i piszesz rezygnuję. Możesz sobie zostać na miesiąc, na przykład za te sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. Tutaj gdzieś masz na dole link, więc jak najszybciej wejdź. Prawdopodobnie za parę miesięcy będziemy podnosili cenę, czy już nie będzie tej złotówki na wejście, więc skorzystaj z tej okazji, bo naprawdę jest warto. Wierzę, że widzimy się po drugiej stronie, wierzę, że skorzystasz z tych też mastermindów, gdzie będę Ci pomagał na przykład tworzyć strategię dla Twojego biznesu. Jest tam już ponad trzysta osób, które co miesiąc opłacają. Ogólnie było już w Akademii Social Media ponad cztery tysiące przedsiębiorców, więc cały czas, cały czas możesz się uczyć na temat social media. I dzięki temu zwiększysz zasięgi, poprawisz widoczność Twoich postów w social media i na przykład ustawisz reklamy, które sprzedają. Widzimy się w Akademii Social Media. Do zobaczenia po drugiej stronie. Cześć. Tutaj gdzieś na dole jest link, tutaj gdzieś też na filmiku, jeżeli chodzi o reklamę, też pojawi się link do wypróbowania tej jazdy próbnej. Ryzykujesz tylko złotówkę. Do zobaczenia, cześć.